Żartujesz chyba.
Nie zaryzykujesz powrotu tam, skąd wyszedłeś.
Tanio wam to w końcu wyszło.
To liczy pan z więzieniem czy bez?
Bez.
No, wie pan, skąd mogłem wiedzieć, że pan tu będzie pracował?
No, tydzień temu to ja nie wiedziałem.
Ale jak to się mogło stać, panie techniczny?
Za 15 minut będę u pana. To zbyteczne. Kto pana tak poduczył? Kierownik?
Pan jest jeszcze za mało ważną figurą, w dodatku z zaszarganą przeszłością. Kiedy wyszliście?
Tydzień temu, panie kierowniku. Takiemu to nawet na papierosy nie trzeba dawać, żeby wóz za bramę wypuścił.
Michał, on wziął wóz z bazy.
Słusznie, zawsze byłem zdania, że złodziei należy bezwzględnie zamykać. Niewygodny to był przyjaciel, prawda? I skorzystał pan z okazji.
Ja.
A może tę okazję sam pan stworzył?